Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w 22 odcinku Człowieka z Gór, czyli futbolowej odysei francuskiego trenera Jeana Pierre'a Treneiro w klubie UMS Montelimar, grającym obecnie we francuskiej czwartej lidze. W dzisiejszym epizodzie rozegramy sobie dwa spotkania. Najpierw będzie hitowo i wspaniale zapowiadający się mecz 11 rundy Pucharu Francji UMS Montelimar kontra EA Guingamp oraz później domowe ligowe spotkanie z AS Vitre. Jak widzicie, no cóż, nie jesteśmy faworytami dzisiejszego spotkania, ale spójrzcie, aż 3000 sprzedanych biletów na ten mecz. Tak więc wypełnimy stadion prawie że po brzegi. Bilety kosztowały po 13 euro, tak więc myślę, że możemy tu liczyć na no, spory zastrzyk gotówki. Myślę około 45 tysięcy euro zarobimy na tym spotkaniu. Oczywiście, jeżeli moje wyliczenia są poprawne, w tej chwili stan finansów to jest całkiem niezłe 108 240 euro. Prognoza na koniec tego sezonu, no to całkiem, całkiem przyzwoita prognoza, 9 tysięcy na minusie. Jeżeli zarobimy dzisiaj te pieniążki, będziemy na plus, plus oczywiście dostaniemy pieniądze na koniec sezonu, zależnie od tego, jakie miejsce w tabeli zajmiemy. Od naszego ostatniego spotkania minęło już kilka tygodni, minęło kilka spotkań, szybciutko je Wam przedstawię. Tak więc nasze ostatnie spotkanie to były mecze z Bastią i z Flury. Później rozegraliśmy ten zaległy mecz z rezerwami Tours. No cóż, Tours nie istniało w tym spotkaniu. Zmietliśmy ich z boiska 7-1, dwie bramki Edgara Alessandra, dwie bramki Ajuba Uchasy i aż trzy bramki Hugo Ruseja. Klasyczny hat-trick, o ile się nie mylę, nie, poprzedzony tutaj dwie bramki w 2 minuty, później w 85, ale Ayub Uchasa w 80 minucie również strzelił bramki, tak więc strzelił bramkę, tak więc tutaj ta przewaga nad naszym kolejnym zespołem urosła już do 13 punktów, tak więc ta autostrada otworzyła się, autostrada do trzeciej ligi otworzyła się już bardzo szeroko. Później mieliśmy mecz, przepraszam, tu było jeszcze 10 punktów, tu mieliśmy mecz z US Granville, czyli z tym naszym największym, najcięższym teraz przeciwnikiem. Wygraliśmy ten mecz 2-1, mimo że przegrywaliśmy 1-0 w 90, przepraszam, w czwartej minucie trafił tutaj z rzutu karnego przeciwnik, w 29 Hugo Rusi doprowadził do remisu i Pinheiro w 44 minucie wyprowadził nasz zespół na prowadzenie, którego już nie oddaliśmy. Tutaj Sasza Marasowicz doznał kontuzję. W 70 minucie Brian Gonsalves został ukarany czerwoną kartką. No i były problemy pod koniec spotkania. Ale na szczęście udało się dowieść zwycięstwo do końca i w tej chwili mieliśmy 13 punktów przewagi nad naszym rywalem. Nasze kolejne spotkanie. Fatalny mecz w naszym wydaniu, fatalny. Prowadzimy 2-0 po bramkach Miusa i Uchasy, ale spójrzcie, w 82 minucie koleś, który nazywa się Beka Beka, strzela bramkę, dobija dzieła zniszczenia. Kevin Wala w 95 minucie oddajemy prowadzenie i remisujemy to spotkanie. Gwoli ciekawostki powiem Wam, że w tym meczu przez 90 minut wystąpił ten oto zawodnik, Aaron Lennon, 33-letni reprezentant, no były reprezentant Anglii, człowiek, który w Premiership rozegrał no, prawie 400 spotkań.
Tak więc z takimi przeciwnikami czasem przychodzi nam się zmierzyć w czwartej francuskiej lidze. Prowadziliśmy ten mecz 2-0, nie mogę sobie tutaj tego wydarować. Na domiar złego Uchasa tutaj podnosi kontuzję i niestety nie zagra w dzisiejszym hitowym spotkaniu. Co ciekawe, Granville nie udało się zniwelować różnicy. Co więcej, powiększyliśmy ją jeszcze, bowiem nasz w tej chwili najbliższy przeciwnik, nie najbliższy, tylko nasz główny rywal do awansu przegrał mecz z FC Fleury 3-2, również po bramce w ostatniej minucie i nie dość, że nie zmniejszyliśmy tutaj tego dystansu, to jeszcze go powiększyliśmy o kolejny punkcik i w tej chwili mamy już 14 punktów przewagi nad najgroźniejszym rywalem. No i ostatnie spotkanie to potyczka z Saint-Malo. Wygrana 2-1, aczkolwiek znowu mamy problem, znowu prowadzimy 1-0, 2-0 i w 84 minucie dostajemy bramkę na 1-2 i są problemy w końcówce. Jest naprawdę gorąco w końcowej fazie meczu. Przeciwnik dociska, ale nie docisnął na tyle, żeby wbić nam bramkę na 2-2. Wygrywamy 2-1, Granville też wygrywa, więc 14 punktów pozostaje 14 punktami. Dzisiaj za to zaś mecz z Guingamp. Sytuacja aktualna w składzie, z kilku zawodników niestety nie mogę skorzystać. Pinheiro został zawieszony. Valderrama nie może zagrać, Maraszowicz nie może zagrać, Uchasa nie może zagrać, Vlachodimos nie może zagrać. Tak więc dzisiaj naprawdę skład jest okrojony. Daje szansę Biancarelliemu, który tutaj fantastycznie spisuje się na treningach. Od kiedy w zasadzie Uchasa został kontuzjowany, Biancarelli ma noty na treningach powyżej 9, tak więc no, zwietrzył chłopak szansę, że być może dostanie okazję do pokazania się i dzisiaj dostanie taką sytuację, tak, przepraszam, taką okazję do pokazania się przed swoim trenerem. Spójrzcie, ocena treningu 9,35, Pierik Cross 8,65. No fantastycznie tutaj zawodnicy moi trenują ostatnimi czasy, naprawdę każdy chce grać, każdy chce dołożyć swoją cegiełkę do awansu do trzeciej ligi. W końcu o to nam właśnie chodzi, już nie ma tutaj co gdybać i mówić, że o, zobaczymy sobie ile punktów nam się uda uzbierać i tak dalej, i tak dalej. Nie, walczymy o awans, mamy 14 punktów przewagi nad najgroźniejszym rywalem, bodaj 10 kolejek do końca, tak więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. A dzisiejszy mecz zaczniemy sobie w następującym składzie. Sales zagra w bramce, Alessandr, Muse, Gonsalves i Babiloni w obronie. Dwóch defensywnych pomocników w tym meczu, Cross i Tisson, trzech zaś ofensywnych, Musli, Chabroli, Biancarelli i w ataku oczywiście Rusej. Wracamy za chwilę na początek spotkania. I zaczynamy hitowe spotkanie UMS Montelimar EA Guingamp na wypełnionym w 85% stadionie w Montelimar. To pierwszy raz No, od kiedy Jean-Pierre Treneiro jest trenerem tego klubu, to pierwszy raz, kiedy aż tak wielu ludzi przyszło na stadion obejrzeć jego podopiecznych w akcji. Oczywiście nie jest to dziwne, już tutaj widzę jakiś uraz Muslicha. O rany, robi się tutaj ciężko z tymi urazami. Mam nadzieję, że już niebawem wróci większość zawodników z tych przerw spowodowanych kontuzjami i będziemy mogli tutaj zastosować jakąś rotację. <laughs> I moi drodzy, 10. minuta spotkania, Musli, ten kontuzjowany człowiek, który tutaj już powinien zejść od razu z boiska, żeby nie ryzykować pogłębienia urazu, zwłaszcza że mamy Barbeta tutaj na ławce rezerwowych, ale już w 10. minucie zdobywamy bramkę, zdobywamy prowadzenie, zatem Montelimar Guingamp 1-0. No myślę, że 3000 ludzi, którzy przyszło na ten mecz, absolutnie nie będzie żałować tej decyzji, tego, że wydali pieniądze, przyszli na spotkanie obejrzeć zespół czwartoligowy. Oczywiście bardziej oni przyszli tu oglądać pierwszoligowca, <laughs> bardziej przyszli tu na mecz Guingamp, ale są na razie świadkami wielkiej sensacji, bowiem no jeżeli oczywiście no, nie wierzę w to, że taki wynik utrzymamy do końca spotkania. No ale przynajmniej przez jakiś czas będziemy żywić się nadzieją, że tak właśnie będzie. 18 minuta spotkania, UMS Montelimar, a Guingamp 1-0 i mamy kolejny rzut rożny, Tisson, Musli i mamy out. Już chciałbym tutaj zacząć grać na czas, zacząć tutaj spowalniać rywala, spróbować wybijać go z rytmu. Oczywiście coś takiego w 20 minucie no nie zakończy się najlepiej, ale cieszymy się, wszyscy się cieszą, kibice się cieszą, żyją nadzieją, że może po raz drugi rok z rzędu tutaj sprawimy ogromną sensację, sprawimy ogromną niespodziankę i no, wysadzimy poza burtę pucharu zdecydowanie groźny, zdecydowanie bardziej doświadczonego i ogranego przeciwnika. Tak było w zeszłym roku, kiedy my graliśmy w piątej lidze, a na nasz stadion przyjechała ekipa z Sochaux, ówczesnego drugoligowca i odjechali tutaj z bagażem jednej bramki, przegrali mecz 1-0. Oczywiście nie miałbym nic przeciwko, jakby taki scenariusz, dokładnie taki scenariusz przytrafił się w tym meczu. W tamtym meczu również w pierwszym kwadransie strzeliliśmy bramkę i w tym meczu również już w 9. minucie wychodzimy na prowadzenie. Teraz atakują Guingamp, ale jakoś tak bez przekonania to robią. Myślę, że w drugiej połówce będą starali się dokręcić śrubę tutaj maksymalnie. My musimy być po prostu uważni, my musimy uważać. Teraz nie musimy już atakować. Aczkolwiek druga bramka no dałaby no tam dużo i mamy atak. Chabrol, Alessandro, wrzutka w pole karne, Biancarelli tam chciał powalczyć w powietrzu, ale oczywiście nie ma specjalnie wielkich i nie ma specjalnie dużych warunków fizycznych, które tutaj faworyzowałyby go w walce o górne piłki. Chabrol oddaje strzał z 16 metrów i wcale nie stoimy na takiej straconej pozycji. Spójrzmy, 5-7 w strzałach. Mamy większe posiadanie piłki niż pierwszoligowiec, 56% do 44%. Tak więc wszystko wygląda wspaniale, wszystko wygląda w tej pierwszej połowie znakomicie, jeśli mam być szczery. Teraz ruszają troszkę do przodu.
Gracze Guingamp, ale spokojnie musimy tutaj, spokojnie musimy przytrzymać ich ataki. Mamy rzut rożny, Musli wrzutkę w pole karne i tutaj Chabrol, Mius i mamy 2 rany, przepraszam bardzo, mamy 2-0, bramka w 45 minucie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje na stadionie w Montelimar? Spójrzcie, ile tych ludzi. Ruk, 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 gol, gol, gol. Spójrzcie, Biancarelli, Musli wrzuca w pole karne i Mius trafia głową. Drugie trafienie w sezonie naszego młodego obrońcy i mamy 2-0. Ten wynik, ten awans może stać się jakimś faktem. To by było niesamowite. Awans do ćwierćfinału Pucharu Francji. Już widzę te pieniądze, tam jest bodaj 170 tysięcy euro za wygranie w 11 rundzie Pucharu Francji. Wracamy za momencik. I już rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Żadnych zmian tutaj nie wprowadzałem. Kusiło mnie, żeby ściągnąć Muslicha tutaj, <laughs> ale go nie ściągnąłem, ponieważ strzelił bramkę, zaliczył asystę, a przed chwilą miał kolejną wyśmienitą sytuację do strzelenia kolejnej bramki, drugiej swojej w tym meczu, ale nadal budujemy sobie akcję. Mamy jeszcze szansę teraz uciąć tutaj nawet faulem to przerwać. Tak, Tisson chyba dostanie żółtą kartkę, nie dostał. Był to faul taktyczny, powinien chyba był dostać, o ile był oczywiście faul. 46 minuta, Montelimar 2, Guingamp 0. Myślę, że Muslich w końcu w 60 minucie zejdzie. Myślę, że wpuszczę też napastnika, ponieważ Rusi tutaj no, dzisiaj nie gra, nie, no, niby oceną ma całkiem przyzwoitą, ale jakoś go nie widać w tych atakach. Myślę tutaj, że wpuszczę Kennego Herbena, który dawno nie grał, a chciałby również się pokazać. Może teraz coś zrobimy. Alessandro Gonsalves nie dochodzi do piłki. Jeszcze raz nasz lewy obrońca Mius, wrzutka w pole karne, Gonsalves, Chabrol, Alessandr, ale strzał zablokowany. Jeszcze nasz lewy obrońca ma piłkę na prawej stronie i koniec akcji. Zbliża się 60. minuta spotkania, zatem pora na zmianę. Mamy sporo żółtych kartek. Aleksandr, Babiloni, Tisson. To oznacza chyba jakieś kolejne wykluczenia w następnym ligowym spotkaniu. Ale nie jest to teraz takie istotne. Teraz istotne jest wprowadzić te zmiany, o których mówiłem. Wchodzi Barbet, wchodzi Kenny Herbin. Mamy 2-0, jest 61. minuta spotkania do końca meczu już. Dobra, zagrajmy troszkę bardziej bezpośrednio. Aczkolwiek nie wiem, czy to był dobry pomysł, zważywszy na to, że staramy się utrzymać piłkę. Barbet, wrzutka w pole karne, Biancarelli, myślałem przez chwilę, że może jakiś rzut karny nam się przytrafi, Mius i kontratakują goście, ale ci są tutaj, bezpardonowo wkracza i wyjaśnia sytuację. 12-7 w strzałach, spójrzcie, taki 5-7 w strzałach było bodaj w 25 minucie, tak więc od 25 minucie nasi rywale nie oddali nawet strzału w stronę naszej bramki. To jest niesamowite, Chabrol, gramy jak z nut, no radzimy sobie z pierwszoligowcem doskonale. Benjamin Tisson ledwie trzyma się na nogach. Czy mogę tu go na kogoś wymienić? Nie sądzę, żebym miał. Może Kaszale, może zagramy na pięciu obrońców. Dobra, zagramy na pięciu obrońców. Tisson ledwie wytrzymuje. Tam jest, trwa akcja naszego zespołu. Wpuścimy na boisko Kaszalego. Idź tutaj, spróbuj coś zrobić w obronie.
Może nie powinienem był tak robić, może nie powinienem grać w ten sposób, ale przechodzimy już na bardzo defensywną. Wchodzimy już na bardzo defensywną taktykę, spróbujemy troszkę tutaj ich ograniczyć. Czy mam jeszcze jakąś zmianę? Nie, już nie mam zmian. Limit zmian wykorzystany. Ruszają teraz do boju. 10 minut im zostało. Juan tu świetnie poradził sobie z naszym zawodnikiem, ale opanowaliśmy piłkę, ale Sales broni. Wreszcie jakaś akcja tutaj przeciwnika. Oddali kilka strzałów na naszą bramkę w ostatnich paru minutach. Już mają ich 11, my mamy 14. 82 minuta spotkania. Sensacja absolutnie wisi w powietrzu. Uwaga teraz, Bezenei mamy 1-2. Czyżbym popełnił błąd taktyczny? Może nie powinienem był przechodzić na taktykę ultradefensywną, ale mamy 83. minutę spotkania. Czy znowu koszmary powrócą i dwie bramki w ostatnich 10 minutach dostaniemy, które doprowadzą do dogrywki? Nie sądzę, byśmy byli w stanie kondycyjnie wytrzymać dogrywkę, tak więc jeżeli dopuścimy do niej, to raczej przegramy to spotkanie. Auger, Thuram i piłka wychodzi na aut bramkowy. To już jest jedna z ostatnich, 89. minuta meczu. Gonsalves próbował uderzać, jeszcze próbowaliśmy tutaj to prowadzenie jeszcze powiększyć. Teraz grajmy na czas Babilonii. Chabrol, Biancarelli, Chabrol i będzie nasz out. O, już 90. minuta spotkania, już 91, za chwilę wybije 92. Benezet i nad bramką. Już myślałem, że ta piłka gdzieś leci w kierunku bramki, ale i tak był tam nasz bramkarz. 95, to już jest, panowie, to już jest po czasie. Wybić tą piłkę. Czy to będzie koniec meczu? To jest koniec meczu. Nie wierzę w to, co widzę. UMS Montelimar 2, EA Guingamp 1, już chciałem powiedzieć 0. Wygrywamy, moi drodzy, z zespołem, który gra w tej chwili w Ekstraklasie francuskiej. To stało się faktem. W sumie 14-15 w strzałach. Posiadanie piłki 57 po naszej stronie. Sensacja stała się olbrzymim faktem. Cóż mogę powiedzieć drużynie po takim meczu? To było coś wyjątkowego. Byliśmy przez wszystkich spisywani na straty, nawet przeze mnie. Przecież no, ja tutaj liczyłem na to, że uda nam się strzelić bramkę, może będzie 1-2, 1-3 i będzie dobrze. A tymczasem sprawiamy olbrzymią sensację, wygrywamy z pierwszoligowcem. To daje nam no, 170 tysięcy, o ile się nie mylę. Tak jest, 172 tysiące. Oczywiście okupujemy to kontuzją Muslicha, ale tylko 1-2 dni, tak więc opłacało się go przytrzymać, opłacało się ryzykować.
Gdybym zmienił go tak, jak powinienem był zmienić od razu, gdy dostałem informację, nie strzeliłby bramki, nie miałby asysty, a tak po prostu sam rozmontował tutaj przeciwników. No, niesamowite, niesamowite. Sprawdźmy sobie jeszcze finanse. Mieliśmy 108 tysięcy, mamy teraz 300 tysięcy, czyli w zasadzie saldo początkowe przed tym sezonem 300 tysięcy, 305 tysięcy euro na naszym koncie. Jak wygląda prognoza? Spójrzcie, już mamy 159 tysięcy. Taka jest prognoza na zakończenie tego sezonu. Na kolejne dwa sezony również mamy plusową tendencję. To jest fantastyczny sezon. Nie sądzę, by nam się go udało jakoś. Nie sądzę, by się udało rok rocznie tak robić, ale póki co, póki możemy się cieszyć, póki możemy to robić, to będziemy oczywiście tak czynić, starać się awansować jak najwięcej, jak najdalej w Pucharze Francji, po to, żeby właśnie ten stan konta nasz reperować. My jesteśmy takim małym klubem, który właśnie w ten sposób musi zdobywać pieniądze, który musi starać się jak tylko może w Pucharze Francji, żeby to zrobić. Spójrzmy sobie jeszcze na stan finansów, na przychody i właśnie Puchar Francji w tym sezonie. Spójrzcie, w poprzednim sezonie 30 tysięcy dostaliśmy w Pucharze Francji i cieszyłem się z tego, a w tym sezonie już ponad 10 razy więcej, 359 tysięcy euro zarobiliśmy w tym sezonie na Pucharze Francji. Wracamy za chwilę na losowanie ćwierćfinału Pucharu Francji. Moi drodzy, jesteśmy już na losowaniu ćwierćfinału Pucharu Francji. Możemy trafić na Monaco, Montpellier, Nantes, Nice, Paris, Paris Saint-Germain, Rennes, Paris FC, Lille czy też Lorient. I losujemy Paris FC zagra z Rennes, czyli na pewno nie będziemy tutaj grać z zespołem, który gra w drugiej lidze. Wszystkie pozostałe zespoły grają w Ekstraklasie, więc ten mecz będzie na pewno ten mecz będzie w Montelimar. Nie zagramy też z Paris Saint-Germain. Tak więc Monaco, Montpellier, Lille albo Lorient. I uwaga! Chciałbym tutaj Monaco, Lille, zagramy z Lille, ale Lille gra w drugiej lidze, moi drodzy, tak więc <laughs> no, czyżbyśmy mogli tutaj sprawić kolejną niespodziankę i no, zagrać w półfinale Pucharu Francji, to już byłby absolutny obłęd. No to już by była historia, historia niesamowita. A mecz ten zaczniemy sobie w składzie Sales w bramce, w obronie Alessandro Mius, Robaldo Mutashi, defensywny pomocnik Gonsalves, tutaj i Tisson i Cross są zawieszeni na ten dzisiejszy mecz, podobnie jak Babiloni, ale wraca do składu Pinheiro, oczywiście trójka z przodu to Musli, Chabrol, Biancarelli oraz na szpicy Rusej. I za chwilę wracamy na boisko. I jesteśmy już na stadionie. Dzisiaj oczywiście nie ma kompletu, czy też prawie kompletu publiczności. Ponad 500 ludzi przyszło oglądać, jak podopieczni Jeana Pierre'a Treneiro grają z czerwoną latarnią ligi, czyli z zespołem AS Vitre. Tak, ten zespół zajmuje w tej chwili ostatnie miejsce w tabeli.
Dlatego no, liczę tutaj absolutnie na zwycięstwo. Nie mam tutaj absolutnie żadnych złudzeń, że goście powinni i będą w stanie coś ugrać, jeżeli chcemy się liczyć, jeżeli chcemy no, tą przewagę utrzymać. Oczywiście takie mecze jak ten musimy wygrywać. Nie zapominajmy, że mamy jeszcze mecz z Paryżem, mamy jeszcze mecz z Nantes, tak więc będzie gdzie tracić punkty. Tutaj nie możemy sobie pozwolić na coś takiego jak strata punktów. Aczkolwiek te tutaj braki kadrowe i Tisson, i Cross, i Babiloni no, są dosyć, dosyć pokaźne, ale myślę, że mimo wszystko powinniśmy sobie poradzić. Mamy teraz już pierwszą sytuację Muslich, ale nic z tego nie ma, aczkolwiek Rusę jeszcze tutaj wyłuskali z Muslichem piłkę i będziemy mieli kolejny rzut rożny. To już jest kwadrans mijał spotkania, mamy 0-0 z Guingamp. Już prowadziliśmy, tak więc czemu nie prowadzimy teraz z zespołem, który zajmuje ostatnie miejsce w czwartej lidze? Biancarelli. I po raz kolejny zawodnicy blokują dośrodkowanie, mamy rzut z autu, 16 minuta spotkania. Teraz czyżby goście próbowali nas skontrować? Tak, kontrują nas, uwaga, mają sytuację prawie że sam na sam z bramkarzem, ale Sales broni, nie możemy sobie pozwalać na takie straty piłki, nie możemy sobie pozwalać na takie kontrataki. Jest 20 minuta spotkania. Mamy 0-0 i wygląda to dość niemrawo, jeśli mam być szczery. Tu już powinniśmy byli bardziej zdecydowanie zaatakować. Przechodzimy do ataku, jeżeli tak będzie do połowy, no nie będę tutaj czekał, wpuszczę drugiego ofensywnego środkowego pomocnika, dam dwóch napastników do gry, bo tak być nie może. Nie możemy tutaj pozwolić sobie na stratę jakiegokolwiek punktu. Co dzisiaj robią Granville? Granville gra z Caen, tak więc mają też bardzo, bardzo trudny mecz. Paryż już wygrywa. Tak więc Paryż, jeżeli oczywiście wygra, utrzyma pozycję lidera i będzie miał bodaj 2 punkty przewagi nad nami. Zbliża się powoli pierwsza połowa do końca. Źle to wygląda, nie potrafimy tutaj stworzyć jakiejś wyraźnej sytuacji bramkowej. Może teraz dostaną, może teraz uda nam się coś tu trafić do szatni. Pinheiro, Chabrol i mamy bramkę do szatni i kamień spada z serca. UMS Montelimar, AS Vir 0. Florian Chabrol strzela bramkę, to jego pierwsza bramka w naszych barwach ofensywnego pomocnika. Pinheiro dostaje piłkę, zagrywa do Chabrola, który przyjmuje i mocnym strzałem w dolny róg wyprowadza swój zespół na prowadzenie. Zatem mamy 1-0 i mamy tu odrobinę spokoju. Zobaczymy, jak wszystko przedstawiać się będzie w drugiej połowie, na którą już oczywiście wracamy za momencik. I rozpoczynamy drugą odsłonę spotkania. Oczywiście nic się tutaj nie zmieniło, skład pozostaje ten sam. Muslich, szansa była ogromna, szansa na drugą bramkę, bo tutaj Muslich z Rusejem wypadli w zasadzie we dwóch na samego bramkarza. Gdyby Rusej no, troszkę się odbił od Muslicha, a tak troszkę sobie przeszkadzali.
Może byśmy mieli tutaj jakieś zagranie, które doprowadziłoby do strzelenia bramki, a teraz goście próbują tutaj zaatakować. Dostał piłkę na wolne pole napastnik drużyny Witr, ale Mutashi tutaj zażegnał niebezpieczeństwo i mamy nadal 1-0. Myślę, że powinniśmy tutaj powalczyć i strzelić zdecydowanie drugą bramkę, która by nas tutaj zdecydowanie uspokoiła, bo ostatnio sporo tracimy bramek. Właśnie teraz mieli znakomitą sytuację do prowadzenia do remisu. Oczywiście absolutnie sobie tego nie wyobrażam, ale może teraz. I Sales broni. No, zespół Witry, jeśli mam być szczery, bardziej nam zagraża niż pierwszoligowiec z Guingamp. Kolejna ich akcja. Pinheiro, Alessandro, przerywamy to. Mamy piłkę, Alessandro, Chabrol tutaj wycofany troszkę do rozegrania, Musli. Trochę tutaj jesteśmy zapędzeni w ten lewy róg i piłka na uwolnienie Miusa, ale nic z tego nie ma. I teraz goście próbują skonstruować swój atak. No, pachnie mi tu bramką. Pachnie mi tu bramką i jest 1-1. No, fatalnie, fatalnie, absolutnie fatalnie się zachowaliśmy tutaj. To piłka na uwolnienie, no powinniśmy byli utrzymać tą piłkę, spróbować przenieść akcję kilkoma podaniami na drugą stronę, a tu spójrzcie, kto odpuścił krycie, kto to jest. No to chyba Robaldo, ile się nie mylę, albo Mius, nie, to zdaje się jest Mius, tak. On tutaj odpuścił krycie i przeciwnicy doprowadzają do remisu, doprowadzając trenera UMS Montelimar do szewskiej pasji. No 1-1 z ostatnim zespołem ligi. Panowie, bierzemy się do roboty. 57 minuta spotkania. Nie ma to już co czekać. Wchodzi Blanc. Myślę, że wejdzie też Kenny Herbin. Zagramy na dwóch wysuniętych, trudno. Blanc również zagra na ataku. Nie mamy tu czego bronić, musimy się rzucić do ataku. 1-1 mnie tutaj nie urządza. Ciekaw jestem, jak inne wyniki w lidze. Nie widziałem na razie. Oj, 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 prawie była bramka. Herbin jeszcze tutaj dostał piłkę. Prawdopodobnie w meczu Caen Granville jest nadal 0-0. Tak więc w razie czego ta przewaga oczywiście utrzyma się, ale no to jest 14 punktów, to jest dużo, dużo i niedużo. Jeżeli będziemy tracić punkty z takimi zespołami jak Witr, to znaczy, że no być może nasza forma nie jest idealna. Może teraz Mutashi, Herbin, Biancarelli. Oczywiście, no tak, nie ma Uchasy, nie ma kilku kluczowych zawodników, ale tak jak mówię, jest to zespół z czerwoną latarnią ligi, tak więc no nie powinniśmy tutaj mieć takich problemów, jakie mamy. Biancarelli, to już jest 70. minuta spotkania, Musli i mamy 2-1. Musli wyprowadza zespół na prowadzenie. Ostatnimi czasy to właśnie on napędza tutaj tę akcję. Pod nieobecność Uchasy znakomicie się spisuje, to on w pojedynkę w zasadzie rozłożył przeciwników z Guingamp.
To on dał nam ten awans do ćwierćfinału, strzelając bramkę i mając asystę, a teraz daje nam bramkę być może na wagę 3 punktów. Oczywiście jeżeli tutaj nie dopuścimy przeciwnika do jakichś działań ofensywnych, do jakichś działań zaczepnych, które mogłyby się skończyć bramką dla zespołu z Witr. Mamy 2-1. Jest rzut rożny dla przeciwnika, ale Rusej wybija. Powinniśmy tutaj szybciej doskoczyć do piłki. Biancarelli dopiero teraz decyduje się na to. Zidane, Michel, Sorin, Laurent. No tutaj Laurent poluje na swoją drugą bramkę. Zagrał tutaj dobrą połowkę, strzelił piękną bramkę, trzeba przyznać. Dobrze uwolnił się od naszego stopera i pięknym plasowanym strzałem strzelił bramkę. Wówczas na 1-1. Mamy już 82 minutę meczu. Już myślałem, że to idzie w bramkę. Już widziałem, jak ta piłka trzepoce w siatce, ale na szczęście nie zatrzepotała. Pinheiro, Mutashi, Mius. Pozbądź się tej piłki, daj ją komuś, kto umie rozgrywać. Nawet do bramkarza Pinheiro i znowu Mius, i znowu Pinheiro. Teraz dłuższa piłka do Ruseja. No powinien był podać, czemu nie podał Rusej do Herbena? Herben był tam no, sam na sam z pustą bramką, jedno podanie i mamy 3-1 i nie musimy się martwić. A tak dalej będą nam drżeć serca. No źle, bardzo źle się zachował nasz napastnik, nie podając piłkę koledze. Po to grają we dwóch, żeby się wspierać, żeby sobie podawać, żeby no wypracowywać sobie te idealne sytuacje i taka była szansa. Może teraz Alessandro Biancarelli, ale trochę za mocne dośrodkowanie. Mamy już 86 minutę gry. Przechodzimy na ostrożną wersję naszej taktyki. Teraz tutaj wygląda na to, że będą strzelać z każdej pozycji. Przeciwnicy już tutaj ruszają do ataku. Oni czują, że mogą coś ugrać. Oni czują, oni też mają nóż na gardle. Przecież jeżeli zajmą ostatnie miejsce w lidze, no to spadną do piątej ligi. Oczywiście tego by nie chcieli, dlatego tutaj w każdym meczu walczą o te 3 punkty, ale to już jest 91 minuta gry. Za chwilę wybije 92. Mamy 2-1. Nie wierzę, że kibicuję to, nie wierzę, że komentuję to w taki sposób. To jest mecz drugiego zespołu z 16. zespołem, a czuję się, jakby to był finał Ligi Mistrzów. Pinheiro, Alessandre wchodzi tutaj w środek boiska. Pinheiro źle, teraz mają 4 na 2 mają. To chyba zakończy się bramką. Może nie, może będziemy mieli szczęście. Mutashi, ależ mamy teraz szczęście. Wyszli 4 na 2 nasi tutaj, nasi boczni obrońcy poszli do ataku, zostawiając kolegów. I <laughs> mamy 2-2. Ależ dureń ze mnie. Jestem durniem, nie wycofałem naszych bocznych obrońców i spójrzcie, Alessandr, jak wysoko on powinien być, on powinien teraz zabezpieczać. Mutashi też powinien zabezpieczać, nie było go tutaj w ogóle, chyba że to jest on, tak, to jest on, ale niestety mamy 2-2 w 94. Po raz kolejny dostajemy czapę w przedłużonym czasie gry. No to nie może się dziać, to po prostu nie może się dziać. Wrzutka w pole karne, Blą i to już chyba będzie koniec tego spotkania. Jeszcze będzie wycofanie do tyłu teraz, no wrzućże to piłkę w pole karne. Oj, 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 oj.
Dobry strzał Pinheiro, ale nie ma bramki. I koniec meczu. To był naprawdę dobry mecz, ale to był naprawdę fatalny mecz. No, niestety, to był mecz fatalny. Nie mogę tutaj nic innego powiedzieć. Chyba udaje nam się utrzymać 14-punktową przewagę nad rywalem. Oczywiście będzie tutaj, kto tutaj się nie podoba? Biancarelli zestresował się. No panie, jeżeli drugi zespół nie potrafi ograć czerwonej latarni, raptem kilka dni po tym jak... No, jestem zdenerwowany. Kilka dni potem oczywiście, jak zespół ogrywa drużynę z Ekstraklasy. Granville Caen 0-0. My mamy 2-2. Tu powinno być 16 punktów. Jest nadal 14. Oczywiście ten dystans jest nadal bardzo, bardzo bezpieczny. 14 punktów, no to jest jeszcze bardzo dużo punktów. 9 meczów do końca, czyli 27 punktów do zdobycia, 27 punktów do stracenia. Tu jeszcze może się wiele wydarzyć. Szybciutko kalendarz, gdzie, kiedy nasze następne spotkanie. Mamy mecz z Saint-Lamanche, teraz na wyjeździe bardzo trudne spotkanie, później u siebie z Paris Saint-Germain jeszcze trudniejsze spotkanie, później Nantes na wyjeździe, znowu bardzo trudne spotkanie. Mamy 3 mecze po sobie, które będą bardzo trudne. Później mamy ten mecz z Lille i mamy z Chartres Football i te właśnie dwa spotkania rozegramy sobie w kolejnym odcinku Człowieka z Gór. Mecz z Paris Saint-Germain będzie pokazywany na Facebooku. Na dzisiaj to wszystko. Wspaniały odcinek. Przepraszam, pierwsza połowa wspaniała odcinka, druga połowa odcinka raczej kiepska. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. To tyle na dzisiaj. Peace out.